Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, kolejny odcinek z Yandere Simulator. Dzisiaj zrobimy coś, czego jeszcze nie było. W końcu dołączymy się do klubu, właściwie gangu tych, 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 tych wandali. Dzień dobry, dzień dobry panie wandal numer jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. Dzisiaj będę częścią was, w sensie częścią waszego klubu. Jeśli w ogóle można... Dobra, dobra, przestań mnie popychać. P- Przestańcie mnie popychać, zaraz będziemy najlepszymi przyjaciółmi, naprawdę. Jedyne, co musimy zrobić, to wykonać zadanie dla każdego z nich. Przefarbować włoski. Eee, dobrze, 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 nie denerwuj się na mnie. Obniżyć sobie troszeczkę reputacji i ciach, i mamy wtedy możliwość dołączenia do nich, ale to nie skończy się na tym, ponieważ jak już dojdziemy do ich klubu i będę chciał zrobić coś takiego, że jakiś uczeń zajuma lidera wandali, przestań mnie popychać tą dupą, e, zajuma lidera wandali i wtedy to ja będę panią lider wandal. One, oni będą się wtedy słuchać mnie, nie ciebie, słyszysz? Tymczasem, moi drodzy, lecimy pycy, pycy, pycy. Muszę od nich wszystkich wziąć zadania, więc ładnie sobie tutaj zaczekam. I w tym momencie, jak ja teraz czekam na wandali, ja sobie usiądą, a nie, oni teraz nie będą siedzieć, oni będą tutaj się e, zbierać. O, już idą, już idą, czekajcie, wyłączę troszeczkę przyspieszenie czasu. W tym momencie, zanim oni jeszcze nie doszli, jeszcze jest troszeczkę czasu, możecie wziąć telefonik, ciach, ciach, ciach i zostawić tego super kciuka w górę. Ja, ja czekam. E, jeszcze idą, jeszcze idą, masz jeszcze troszeczkę czasu. Pan Misio też czeka. Dobrze, okej, ustawili się. Mam nadzieję, że te kciuki w górę zostały zostawione. Takie trzy tysiące fajnie by było dobić pod tym odcineczkiem. Tymczasem weźmy od nich wszystkich zadania. Ty chcesz odpowiedzi do egzaminów. Dobrze, to jest załatwione, kolega. Dobra, ten chce papierochy, to też jest załatwione. Ty co chcesz? Zapas tutaj dyrektora, tutaj różnych trunków, też załatwione, kolega. Ty chcesz nożyk. A ty, kolega, chcesz sto dolarów. Tego strasznie nie lubię. Jak możesz żądać ode mnie sto dolarów, żeby być twoim kolegą? Nienawidzę cię, słyszysz? Ale niedługo przestaniesz istnieć, kolega. No. A wy będziecie moi wszyscy i przestań mnie popychać. No. A ta oczywiście dupą, oczywiście. Dobra. Idziemy pycy, pycy, pycy. Trzeba zrobić wszystkie te zadania. Zaczniemy sobie od nożyka, który jest, myślę, najłatwiejszy w tym wszystkim. Dzień dobry. Tutaj nikogo nie ma. Ja tu tylko po nożyk. Ja też bym chciał, słyszysz? Takiego hamburgerka. Kurde, głodny się zrobiłem. Ojej, tutaj i pomidorek, i serek, i w ogóle... <laughs> Kolega, kolega. Ej, kto chciał tutaj nożyk? Ty chyba chciałeś nożyk, nie? Słuchaj, zrobione. No, o, jak mnie bardzo lubisz. No to cudownie. Dzień dobry. Ja tutaj przyszedłem e, po pierwsze obniżyć sobie reputację, a po drugie, jak nie ma zdjątka, muszę zrobić zdjęcie majteczek. Muszę, muszę to zrobić, przepraszam bardzo. Dobra, to jeszcze raz, troszeczkę mniej reputacji muszę mieć. Dziewczyny, dziewczyny, zauważcie mnie, zauważcie mnie. Minus trzydzieści dziewięć, dzięki, dzięki, dzięki. Pani Info-chan, rzucasz mi to? O, leci, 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 dobra. No to już tutaj nasz kolega kolejny będzie zadowolony. Będziemy najlepszymi przyjaciółmi. Gdzie ty tutaj jesteś? Tutaj jesteś, tak? Nie, to nie ty. To ty.
Nie, to też nie ty. Przestańcie się tak do mnie dziwnie odnosić. I... Ma, masz. No a teraz to jesteś zadowolony, tak? Trochę rozchmurzcie się. No, no nie, nie, nie zakrywaj się. Uśmiech, koleżanko, uśmiech! Trzeba się troszeczkę pouczyć, bo kolejne zadania będziemy mogli sobie wykonać po południu. Pyr, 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 pyr. I teraz tak, jestem tutaj super cudownie. Idziemy do dyrektora po jego tajny składzik. Dzień dobry, proszę pani. Czy pani zrobiła coś z fryzurką? Mam wrażenie, że wyglądasz troszeczkę inaczej. A może oczka takie troszeczkę inne. Prze pani. Coś się w pani dziwnego zmieniło. Napiszcie w komentarzach, czy też macie wrażenie, że coś się w pani zmieniło? No serio, ma macie jakieś takie bardziej jaśniutkie oczka. Dzień dobry, pyr, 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 pyr. Dobra, radio nam się przyda. I oczywiście tutaj jest też pokój dyrektora, w którym będziemy... Gdzie jest ten pokój dyrektora? Myślałem, że gdzieś tutaj. Panie dyrektorze! Gdzie jest pan dyrektor? Panie dyrektorze! No gdzie jest pan dyrektor? To, o, tam jest pan dyrektor. Panie dyrektorze, bo ja tutaj przyszedłem po pana tajny składzik. Pyr, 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 pyr. On, on gdzieś tutaj był. O, tu, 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 tu. Bierę tę butelkę. Bierę zszywacz, bierę to, bierę to, bierę to, bierę to. Nie wiem, co ja wziąłem, ale wziąłem strasznie dużo rzeczy. Co jeszcze mogę tutaj wziąć? Tutaj chyba kluczyk był. Nie, nie ma, nie ma kluczyka. A może tutaj mogę katanę wziąć? O, bierę katanę. Nie będę z niej korzystać, ale wrzucę ci ją za kwiata. Teraz będziesz ją szukać. Będziesz ją szukać, kurde, kolejne dwie lekcje. No, powodzonka. Potrzebuję jeszcze wziąć te odpowiedzi i, i będzie już tyle na dzisiaj. No dobra, jeszcze sto dolarsów, ale sto dolarsów to sobie załatwimy normalnie w pracy. Natomiast najtrudniejsze będą te odpowiedzi. Strasznie mnie to stresuje. Pyr, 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 pyr. Dobra, zostałaś tylko ty. O nie, tutaj jeszcze wandale idą. No idźcie, to dla was właśnie te odpowiedzi chcę wziąć. A tak mi utrudniacie zadanie. Dobra, zostałem... T- Czy jeszcze ktoś chce sobie przebiec? Nie? Nie? Koniec? Dobra. Odpalamy radyjko. Czy ty to zauważyłaś? Zauważyłaś to? Tak, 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 tak. Dobra, idź tam, idź tam. Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Dobra, dobra, dobra. Nie, chyba się uda, chyba się uda. Zgasiła? Nie, nie zgasiła jeszcze. O, nie, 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 zgasiła, zgasiła, zgasiła. Uh, uh, mamy to, mamy to, mamy to. Nic pani nie widziała. Absolutnie nic. Wandale, gdzie wy jesteście? Gdzieś tutaj? O nie, oni na lekcję poszli. Wszyscy na lekcję poszli, no nie, wandale. Dobra, trzeba pójść na lekcję i z nimi porozmawiać, jak będą na lekcjach. Państwo wandale. Chyba będą mogli wtedy rozmawiać, mam nadzieję, że tak. To dla was mam rzeczy. Dzień dobry, proszę pani, bo ja tutaj... O, jest wandal. To nie denerwuj się, nie udawaj, że kurde jesteś inteligentny. Nie udawaj, że piszesz tutaj ten test jak wszyscy inni. A, my razem do klasy chodzimy. No dobrze. Dobra, panie wandal, panie wandal. Musimy porozmawiać. Trzymaj.
Okej. Dałem ci, teraz muszę znaleźć tego kolejnego pana Wandala. I... O, to jesteś ty! Tak! Mam dla ciebie to! Tak! Udało się! Dziękuję, panie Wandal! Będziemy teraz najlepszymi kolegami! Oj, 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 kici, kici, kici! O, już mnie nie odpychasz od siebie, tak? Mogę normalnie do ciebie podchodzić? Możemy normalnie rozmawiać. A nie, nie możemy. A nie możemy normalnie rozmawiać. Mogę ci dać nawet komplement! O, jesteś taki cudowny dzisiaj. Uj, uj, puci, puci. Jak to cię nie obchodzi? Jesteśmy najlepszymi kolegami, panie Wandal. A żeby jeszcze trochę kogoś powkurzać, odpalamy radio, do widzenia. Haha, teraz musisz to wyłączyć. Dałaś się oszukać, pani od W F u. Tak, strasznie dałaś się oszukać. Dobra, zostało nam tak. Muszę kupić farbę do włosów. W tym momencie będę mógł się przefarbować normalnie. Pani Yandere będzie super pracować w kawiarni i na poziomie medium powinniśmy sobie bardzo ślicznie tutaj poradzić. Dobra, dzień dobry kolega. Kolega chce hamburgerka. Panie kucharzu. O, tu jest hamburgerek. Dawaj tego hamburgerka. Szybko, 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 szybko. Zanim przyjdzie kolejny klient. Okej, dobra, mamy hamburgerka. Trzymaj hamburgerka. Ty chcesz pizzę. Dawaj, panie szef. Pizza, już. Siur, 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 siur. Pizzy, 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 pizzy. O, pizza. Dobra. Bierzemy pizzę, trzymaj pizzę, bądź zadowolona. Ty chcesz jajka. Panie kucharz. O, rudzielec nawet przyszedł. Rudzielec chce, panie szef, rudzielec chce jakąś zupę dziwną. Dawaj mu tę zupę dziwną. A, to już nie muszę ci podawać. Tobie też już nie muszę pod- podawać, bo czas się kończy. Spoko, wy nie dostajecie już jedzenia, nie ma. sto trzydzieści pięć dolarów, tak, będę miał na Wandala. I teraz wszystko się zaczyna. W tym momencie, dzisiaj, dzisiejszego dnia będę mógł się dołączyć do klubu Wandali. Natomiast zanim to zrobimy, wypada na tę okazję założyć jakieś super majciochy, na przykład kalesony. Kalesony fajnie by było, gdyby wypadły. Wy w komentarzach napiszcie hashtag kalesony, zostawcie kciuka w górę, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. I pycy, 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 random majteczki, troszeczkę w prawo, troszeczkę w lewo i jeszcze więcej w prawo, pani misiu. Jeśli nie wypadną, to wiesz, że już nie będziecie na pozostałej części odcinka. Zdajesz sobie z tego sprawę, więc trzy, dwa, jeden. Ty już wiesz, co się wydarzyło. Ty wiesz, co cię czeka. O, panie misiu, jeszcze bez bonusu. Żadnego bonusu nie dostałem. I mamy tutaj naszą panią Blond Yandere, która wygląda swoją drogą bardzo uroczo. Picy, picy, picy. Dobra, wandale, zrobiłem wszystko, co tylko chcieliście, więc trzymaj. Masz te sto dolarsów i w tym momencie chcę się dołączyć do twojego klubu. Gangu, czy co to tam macie takiego śmiesznego. Dobra, ej, jak nie mogę? Ty, chcę, chcę, chcę. Jak to czego chcę? Przecież wszystko zrobiłem. Ty, nie no, wszystko zrobiłem. Ej.
Ej, zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy i tak próbowałem, próbowałem, próbowałem się do nich dołączyć, nawet resetowałem dnie, zapomniałem, że muszę zmienić swoją pozę. Yy, tauf, tauf, tauf persona. I teraz tak, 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 o, teraz mogę się do was dołączyć, tak, tak, tak. Naszą maskę nawet możemy zmieniać, pyr, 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 pyr. Taka uboga wersja Tokyo Ghoula. Was też mogę jakoś zastraszać czy coś? Nie, was nie mogę, szkoda. A i teraz nie będziecie mnie popychać, teraz będę z wami słuchać muzyki. Pyr, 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 pyr. Dobra koledzy, co, co generalnie robimy tak całe dnie? A wy, wy tak stoicie wokół tego radia, które jest swoją drogą w pudle i tak tylko stoicie, tak? Nic więcej. Też chciałbym z wami porozmawiać, wiecie? Teraz jestem częścią was. Okej, to zaraz zobaczymy, jak sobie poradzicie bez lidera. No. Zaraz, zaraz wrócę. Cześć koleżanko, słuchaj. I follow me. Możesz teraz za mną iść. O nie, obniżyłem sobie reputację, jeszcze bardziej mnie nie lubisz. Jak śmiesz? Jak śmiesz mnie tak nie lubić, co? Wredna menda. Albo najprościej będzie, jak po prostu zrespawnujemy w tym momencie panią Miku Miku. To będzie najprostsze w tym momencie. I pani Miku Miku sobie ze wszystkim poradzi. Dawno nie rozmawialiśmy z Miku Miku. Pani Miku Miku! Dawaj, wczytuj się. Ja wiem, że chcesz się wczytać. No, proszę, proszę teraz nie wywalać błędów gry. Proszę, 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 pani yandere, dawaj, dawaj. Jeszcze, jeszcze troszeczkę. Ostatnie kroczki. Ostatnie. Tak, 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 tak. Dziękuję. Jesteś tutaj, tutaj się ukrywasz, pani Miku Miku. Tutaj się ukrywasz, pani Miku Miku. O, jakie urocze majciochy masz na głowie, pani Miku Miku. No i nie denerwuj się, zaraz mi się przydasz. Słuchaj. Idę teraz po nożyk. No nie denerwuj się. Idę teraz po nożyk i dzięki tobie zawładnę wszystkimi wandalami. Słyszysz mnie? Dzięki tobie będę władcą wandali. Mam nadzieję, że pani Miku Miku sobie poradzi z wandalem. Mam nadzieję, że tutaj pod tym kątem nic nie zmieniali. Że nie wiem, wandal będzie silniejszy czy coś w tym stylu. Nie! Nie, ty głupia ruda mę... O, nie! Dzień dobry, przepani. Ale ja w kuchni wziąłem ten nożyk, chciałem sobie kanapeczkę zrobić. Przepraszam. Z ogóreczkiem i, i szyneczką i serkiem. A, a, a nożyk do masełka potrzebowałem, naprawdę. Dobrze, nic się nie stanie już. Ja obiecuję. Nic się już nie wydarzy złego. Powiedzmy. Dobra. No to idziemy po nożyk. Pir, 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 pir. Zrób. Załatw lidera. Ha, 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 ha. Dobra, a ja będę udawać, że wszystko jest ok. Dzień dobry, wandale, tutaj wszystko między nami ok, super, cudownie. Co, co to tutaj za dwie, trzy, dwie tapeciary z wami rozmawiały, co? Ej, nie, nie, nie. Pani lider, pani lider, zatrzymaj się, musimy porozmawiać, słuchaj, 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 bo jest taka sprawa, że... Do nie idź, bo Miku Miku nigdy do ciebie nie dojdzie, o nie. O, czyżby ona go doganiała, pani Miku Miku? Zaskakujesz mnie, jesteś tak blisko. Tak trochę przyspieszyłaś, Miku Miku, kiedyś byłaś dużo wolniejsza. Wandale, ej, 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 ej!
Biją waszego lidera, no biją mocno. Wy macie te pałki, mnie to byście od razu za, zaatakowali. A co, a Miku Miku to nie? Miku Miku to silniejsza, lepsza ode mnie, co? Nie denerwujcie się. Teraz ja będę waszym liderem, wszystko będzie dobrze, koledzy. Co teraz robimy, koledzy? Jak to what's going on? Dopiero teraz? Dobra, to uciekamy, uciekamy, uciekamy. Ja też uciekam. Pyr, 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 pyr. Mówimy, że tak traktujemy naszego lidera. No dobra, koledzy, od teraz ja wami rządzę. Zobaczymy na kolejny dzień, co się wydarzy. Pyr, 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 pyr. Natomiast ciekawe, co z wandalami w takim wypadku. Czy dalej będziemy się tam spotykać? Czy dalej będę ich częścią? O nie, o nie, no straszne, straszne. Nie mieliście lepszego zdjęcia wandala? Bo Miku Miku na przykład taka uśmiechnięta, Wandal dlaczego on się drapie? A, widzę, że spotkania dalej tutaj są. Dobra, państwo wandale, ja wiem, że się krótko znamy i tak dalej, ale od teraz to ja jestem waszym liderem. No, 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 no. Teraz musicie mnie słuchać, bo jak nie, to właśnie coś takiego. Macie się słuchać, macie stać, bo w innym wypadku skończy się to źle. Słyszycie? Stójcie. Stójcie, nie chcę stracić swoich podwładnych. No stój, stój, panie Wandal! No i w taki oto sposób pani Yandere stała się liderem klubu Wandali, gangu Wandali i jego jedyną członkinią. Tymczasem, moi drodzy, to by było tyle na dzisiaj. Jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę i widzimy się w kolejnym odcinku z Yandere Simulator. Pyr, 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 pyr. Uuu, tutaj jakaś romanteria, pikanteria między tymi dwoma kolegami. Dobra, to tą romanterią, pikanterią pożegnamy sobie dzisiejszy odcinek. Tymczasem trzymajcie się i hejos!